Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania mojego kanału o praktycznym Excelu. Pierwszy i ostatni czwartek miesiąca publikuję nowy film na moim kanale YouTube. Znajdziesz tu wiele filmów o praktycznym, ale i efektownym zastosowaniu Excela. Zapraszam Cię również do przeczytania mojego najnowszego e-booka o dziesięciu najważniejszych funkcjach finansowych w Excelu. Zapraszam do subskrypcji kanału i komentowania filmów. Zapraszam Cię do drugiego filmu o funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. Jest to funkcja, która jest przedstawiana jako alternatywa dla tabel przestawnych. Czy tak rzeczywiście jest? Sam się przekonasz. Ale na pewno ta funkcja ma niesamowite możliwości. W tym filmie pokażę Ci między innymi dwa następne argumenty w funkcji GRUPUJ.WEDŁUG, sortowanie i filtrowanie. Zaprezentuję Ci trzy przykłady. W pierwszym przykładzie, a trzecim w kolejności o funkcji GRUPUJ.WEDŁUG, biorąc pod uwagę również pierwszy film. Pokażę Ci, jak działa sortowanie funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. Zrobimy sortowanie narastające, malejące, według jednej kolumny, według dwóch kolumn. Również zaprezentuję Ci bardzo ciekawe przykłady odnoszące się do filtrowania. W następnym przykładzie pokażę Ci niesamowite możliwości funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. Dodatkowo tutaj wstawimy funkcję lambda, gdyż będziemy chcieli użyć funkcji, której nie ma w spisie naszych szesnastu funkcji. Zrobimy zestawienie marek samochodów sprzedawanych przez dealerów. Takiego zestawienia nie zrobisz przy użyciu tabeli przestawnej i zobaczysz wielką przewagę właśnie nad tabelami przestawnymi funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. Przejdziemy do przykładu. Zajmiemy się tutaj argumentem sortowania. W tym argumencie indeks kolumn, czyli numer kolumn, jest indeksem sortowania. Sortowanie domyślnie odbywa się w funkcji GRUPUJ.WEDŁUG narastająco. Jeżeli chcesz posortować malejąco, musisz przed indeksem kolumny użyć znaku minus. I teraz przejdziemy do naszego przykładu. Mamy takie same zestawienie jak w poprzednim przykładzie i przejdziemy do funkcji GRUPUJ.WEDŁUG oczywiście. Równa się GRUPUJ.WEDŁUG. Naszymi polami wierszy, czyli polami agregacji, są kolumny dealer oraz marka samochodu. Zaznaczamy komórki z nagłówkami, Ctrl Shift strzałka w dół i przechodzimy do końca naszego zakresu danych. Pamiętaj o zaznaczeniu wiersza z nagłówkami, jeżeli będziesz chciał w raporcie uzyskać raport z nagłówkami. O tym mówiłem Ci w poprzednim już filmie. Średnik i powracamy na początek naszych danych. Ctrl Backspace. Zaznaczamy następnie pola wartości, wartość, Ctrl Shift strzałka w dół Interesuje nas suma. W argumencie pola nagłówków zaznaczamy opcję trzecią. Tak, chcemy nagłówki. Głębokość, chcemy sumy częściowe i sumy końcowe. OK. I teraz przechodzimy do argumentu sortowanie. Sortowanie odbywa się według indeksów kolumn, czyli mamy tu trzy kolumny, raz, dwa, trzy. Gdy będę chciał posortować tabelę narastająco według wartości, wtedy wpiszę w argumencie trójkę. Gdy będę chciał posortować malejąco, wpiszę minus trzy. Zaznaczymy sobie najpierw trzy. OK. Formatuję jeszcze wartości. Na początku mamy sprzedaż w Łomży, która jest sprzedażą najmniejszą. Zobacz, przechodząc w dół, mamy sprzedaż coraz większą, czyli układ jest narastający. Również wewnątrz danej grupy mamy sortowanie narastające. Zrobimy teraz sortowanie malejące, czyli wstawiamy w argumencie sortowania cyfrę minus trzy. I zobacz, na pierwszym miejscu jest Białystok, gdzie sprzedaż jest największa i przechodzimy kolejno do coraz niższej sprzedaży. Również wewnątrz danej grupy sortowanie odbywa się malejąco. Powstaje teraz pytanie, czy możemy sortować według dwóch i więcej kolumn. Możemy, ale z pewnym zastrzeżeniem. Posortujemy sobie dane według dwóch kolumn. Narastająco według dealera i malejąco według marki samochodu. Ustawiamy się w naszym argumencie odnoszącym się do sortowania i wewnątrz argumentu sortowania zastosujemy wpisane argumenty w nawias klamrowy. Otwieramy nawias klamrowy. Pierwszym argumentem jest sortowanie według dealera narastająco. Jest to kolumna pierwsza, czyli wpisujemy jeden ze znakiem plus. Średnik. Następnie chcemy sortować według marki samochodu. Kolumna dwa. Chcemy sortować malejąco. I zamykamy nawias klamrowy. Sprawdzimy, jak działa nasza funkcja teraz. Sortowanie odbywa się narastająco według dealera i zgadza się, i marka samochodów malejąco również się zgadza, czyli wszystko jest ok. Ale powiedziałem Ci o jednym zastrzeżeniu. Zobacz, będę chciał posortować według dealera oraz wartości, czyli drugą sortowaną kolumną będzie kolumna numer trzy. Widzisz? Błąd argumentu. W funkcji grupuj według nie możesz sortować jednocześnie pól z wartością i pól tekstem. Możesz sortować według kilku kolumn, ale te kolumny muszą być z tekstem, a nie wartościami.
Przejdziemy teraz do czwartego przykładu i teraz zajmiemy się argumentem filtrowania. Jeżeli znasz zasady filtrowania w Excelu, znasz funkcję filtruj, ten argument nie będzie dla Ciebie żadnym zaskoczeniem. Wstawimy sobie funkcję GRUPUJ.WEDŁUG. Tradycyjnie już będziemy mieli agregację dealerów i marki samochodów w wierszach. Ctrl Backspace. Przechodzimy do następnego argumentu i następne argumenty wypełniamy tak samo jak w poprzednim przykładzie. Pomijamy tylko argument sortowania i przechodzimy do argumentu filtrów. Pierwszym naszym filtrem będzie usunięcie dealera z Chełma sprzedaży samochodów. Zobacz, zaznaczamy kolumnę, którą chcemy filtrować i teraz usuwamy dealera z Chełma, czyli stawiamy znak większe lub mniejsze, otwieramy cudzysłów, wpisujemy Chełm i zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias od funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. I nie mamy tu dealera z Chełma. Możesz na przykład zrobić filtrowanie według marki samochodu równej powiedzmy Opel, cudzysłów. Możesz również zawęzić sprzedaż tylko do Chełma albo wstawić bardziej skomplikowane działania. Na przykład chcemy sprzedawać samochód marki Opel w dwóch salonach. Zaznaczamy zakres z samochodami, czyli w kolumnie C przyrównujemy do wybranego samochodu, czyli równa się Opel. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias. W dwóch salonach, powiedzmy Świdnik i Zamość, czyli mnożymy, otwieramy dwa nawiasy, zaznaczamy odpowiednią kolumnę z dealerami samochodów, czyli ten zakres mamy w kolumnie B i przyrównujemy do, na początku do salonu w Świdniku, a następnie do tego kryterium dodajemy salon w Zamościu. Zamykamy dwa nawiasy od tego kryterium, zamykamy nawias od funkcji grupuj. I otrzymaliśmy tabelę z dealerami ze Świdnika i Zamościa sprzedającymi samochody Opel. Sprawdzimy, czy ta tablica jest tablicą dynamiczną i zmienimy na przykład kilka salonów sprzedających samochody Opel. To samo zrobimy i wstawimy dodatkowe pozycje z salonem w Zamościu sprzedających samochody Opel.
I jak widzisz, wartość sprzedawanych samochodów automatycznie nam się zmieniła, zwiększając swoją wartość o nowo wprowadzone pozycje. A teraz pokażę Ci pewien trik, który na tabeli przestawnej nie wykonasz. Przejdziemy do przykładu piątego, gdzie pokażę Ci bardzo ciekawy trik związany z funkcją grupuj według. Chcę uzyskać informację o sprzedaży przez poszczególnych dealerów marek samochodów. Czyli interesuje mnie nie ilość marek sprzedawanych samochodów, ale ich nazwy. Na początku zobaczę, czy dzięki tabeli przestawnej będę mógł uzyskać taką właśnie informację, jakiej potrzebuję. Ustawiam się na zakresie danych, karta wstawianie, tabela przestawna i w komórce H dwa wstawiam tabelę przestawną. Przenoszę teraz pola dealer do obszaru wiersze, zaś marka samochodu przenoszę do obszaru wartości. W tabeli przestawnej otrzymałem w wyniku liczbę marek sprzedawanych samochodów przez poszczególnych dealerów. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że tabela przestawna przekonwertowała nam dane tekstowe, czyli marka samochodu, na dane liczbowe. W tym przypadku pokazała nam liczbę marek sprzedawanych samochodów. A nie o to nam chodziło. A teraz zastosujemy funkcję grupuj według. Równa się grupuj według. Polem wierszy będzie oczywiście pole określone przez dane dealerów, czyli od komórki B jeden do B pięćdziesiąt jeden. Ctrl Backspace i przechodzę do drugiego argumentu. Argumentem wartości jest marka samochodu, czyli zaznaczam komórkę C jeden, Ctrl Shift strzałka w dół, średnik i przechodzimy do argumentu funkcji i tutaj wybieramy funkcję tablica na tekst. Jest to funkcja dwuargumentowa, w tym, że tylko jeden argument tablica jest argumentem wymaganym. Pierwszy argument tablica jest to tablica do wyświetlania jako tekst. I drugi argument jest to format zwracanych danych. Tu pokażę Ci w praktyce, jak działa funkcja tablica na tekst. Zobacz. Równa się tablica na tekst. Zaznaczam tablicę składającą się z dwóch kolumn. Enter. I zauważ, ta tablica składająca się z dwóch kolumn została przekonwertowana na tekst znajdujący się w jednym wierszu. W tej chwili argument format jest ustawiony jako domyślny, czyli jest to zwięzły format. Gdybyśmy zamiast domyślnego układu, czyli zera, wstawili jedynkę, wtedy by był format ścisły, zawierający znaki unikatowe i ograniczniki wierszy, a to nie jest nam potrzebne.
Teraz przejdziemy do funkcji GRUPUJ.WEDŁUG i wstawimy tam funkcję tablica na tekst. I jeszcze w argumencie nagłówki wstawimy trójkę, jako że chcemy, żeby nasza tabela miała nagłówki. I zobacz, w naszym zestawieniu mamy nazwy wszystkich marek samochodów sprzedawanych przez danego dealera. Ale zauważ, że mamy tutaj zdublowane marki samochodów. Chcę mieć w zestawieniu unikatowe marki samochodów. Jak to zrobić? Zobacz. I tutaj wykorzystamy funkcję lambda. Jest ona dostępna w spisie naszych funkcji. Pamiętasz, że mamy szesnaście funkcji plus możliwość użycia składni lambda. Co to jest ta lambda? Funkcja lambda umożliwia tworzenie niestandardowych funkcji. Funkcja lambda składa się z dwóch argumentów. W pierwszym argumencie mamy parametry. Wpisujemy tu wartości, które mają zostać przekazane do funkcji. Na przykład odwołanie do komórki, ciąg lub liczba. W drugi argument, jest to argument wymagany, wpisujemy tu formułę, która ma zostać wykonana i zwrócona jako wynik funkcji. I w argumencie funkcja przed funkcją tablica na tekst stawię funkcję lambda. Naszym parametrem będzie na przykład parametr x. Tak nazwę tablicę, która będzie konwertowana na tekst. I w pierwszym argumencie funkcji tablica na tekst umieszczę funkcję unikatowe. Zauważ, że funkcji unikatowa nie ma w spisie naszych szesnastu funkcji, które możemy używać funkcji GRUPUJ.WEDŁUG. Ale dzięki lambdzie możemy utworzyć własną funkcję, która będzie zagnieżdżała funkcję unikatowe. Funkcja unikatowa będzie miała jeden parametr, będzie to nasza tablica oznaczona przez symbol x. Teraz domykamy odpowiednie nawiasy od funkcji unikatowe, od funkcji tablica na tekst, od funkcji lambda. I teraz już jest wszystko ok. I zobacz. Magia. Widzisz? Dzięki tej niewielkiej formule funkcja GRUPUJ.WEDŁUG pokazała nam, że może być bardzo silną konkurencją dla stosowania tabel przestawnych. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Serdecznie zapraszam Cię na inne filmy na moim kanale YouTube. Znajdziesz tu bardzo dużo filmów o praktycznym zastosowaniu Excela. Pamiętaj, w pierwszy i ostatni czwartek miesiąca nowy film na moim kanale. Zasubskrybuj mój kanał, abyś miał informację o każdym moim najnowszym filmie. Po mojej lewej i prawej stronie specjalnie dla Ciebie przygotowane propozycje filmowe. Do zobaczenia w pierwszy i ostatni czwartek miesiąca na moim kanale.